Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Cześć, siemaneczko, z tej strony Adi, witam was po raz kolejny w Liberty City. Gramy sobie oczywiście w G T A The Ballad of Gay Tony. Jest to piąty odcinek z mojej serii i zapraszam was serdecznie do zobaczenia tego odcineczka. Zobaczymy, co dzisiaj nam Tony tutaj zgotuje, zobaczymy, co Tony nam tutaj wymyśli i zaznaczam, nie chodzi tutaj o Tony'ego Soprano z rodziny Soprano, chociaż tamten też był niezłym przekrętem i niezłym aparatem. I też ciągle miał nieźle wyorane akcje. Dobra, moi mili, gdzie by tutaj się udać? Zaraz zerknę na mapę, zobaczę, co tutaj jest grane, jakie mamy możliwości. Cóż to jest za miejsce M, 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 Mori. Dobra, udamy się do Moriego, zobaczymy, co to za typ, zobaczymy, jaką misję dla nas przygotował, zobaczymy, w jakie tarapaty yy, wpierdoli nas tak zwany Mori. Dobra, idziemy. Patrzcie, jaka lalunia. Uch, niezła, co? Oj, przepraszam, przepraszam, nie chciałem pani, że tak powiem, popchać. Dobra, biegnę, podbiegnę do o, Tony. Co on chce? Co ten człowiek ode mnie chce?
Don't.
Luis, what's gotten into you? Why haven't you been helping out at the clubs?
You serious, man? I've been running around this city getting shot at by assholes, doing hits for assholes, and hanging out with assholes so we can keep these places running. What else you expect me to be doing?
Standards have slipped, Lou. We're dead without this revenue stream.
Mm, Tony jak zwykle ma problemy.
Just keep an eye on things, okay?
E, Tony jak zwykle wzywa nas, gdy ma takowe.
Jesse has babysat every Talk to him, and he'll explain everything.
Dobra, załatwię jakąś e, bryczkę i udam się do Moriego. Dobra, bierzemy, albo nie, tej nie, dwóch ziomali to jest ryzyko. To bierzemy? No, fajna bryka. Jakiś Alfons w niej.
Hey, lady, relax.
Podoba mi się. Nie mieszaj się w to. No właśnie. Niezły Chevrolecik, co moi mili? Teraz tak, gdzie mieszka Mori? O Jezu, ale zakręty ciężko tą bryczką się bierze. Wolałbym coś bardziej sportowego, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Jedziemy. Postaram się tej bryki nie zniszczyć, bo kiedyś ją pewnie właściciel odnajdzie na policyjnym parkingu. Mm, no i nie wiem, chcę, żeby się po prostu ją, nią jeszcze nacieszył. On, zobaczymy, cóż to za Mori. Czuję, że z Moriego będzie niezły aparat, czuję, że z Moriego będzie niezły przekręt i niezły, mm, no nie wiem, nazwę to po imieniu, popierdoleniec. Jedziemy do Moriego.
Wum, wum, wum. Piękne drogi, piękne amerykańskie drogi. Jak będzie gdzieś budka z hot dogami, to koniecznie się zatrzymam, bo, bo mam ochotę na takiego amerykańskiego hot doga. Mm, zjadłem sobie coś, ależ jestem głodny. Pięknie wygląda Liberty City nocą. Ciul dub, mam problemy.
What's wrong with you?
Uch, na szczęście policja jest tutaj dość taka tolerancyjna. Zrobiłem koło nich niezłą rozpierduchę, przejechałem na czerwonym świetle, a oni nawet nie włączyli syreny, nawet nie włączyli koguta. Hmm, ciekawe. Bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Gdzież ten Mori mieszka? Łach, ale prześlizgnąłem się. Teraz mi się nie udało.
That sucks.
Tutaj skręcimy sobie w lewo. Nie lubię jeździć ee, w grach z takiej kamery. Nie lubię kierować, gdzie jest taka kamera. Bardziej lubię, gdy jest taki model kierowania jak w symulatorach, że widzę wszystko zza szyby. Ale trudno. Podobno są jakieś mody do G T A i wte-, wtedy takowy model się ma. W San Andreas miałem takowy model bez żadnych modów i było gitara. Zawsze z, ze straszliwą nostalgią wspominam San Andreas. To była cudowna gra. Jedna z tych gier, w które grałem bez przerwy.
Thank God it ain't my car.
Ups, jest. Ładnie zjechałem z autostrady. Była ogromnie zakorkowana. I przemknę teraz tędy. Auto mogę troszkę podniszczyć, bo nie jest moje. A nie, sorry, nie mogę podniszczyć, bo przecież właściciel się zapłacze na śmierć, jak je odzyska. Troszeczkę mi zasło w ustach, a nie wziąłem sobie nic do picia. I teraz będę cierpiał, bo nie odejdę od gry. Muszę skończyć tą misję. Kurczę, gdzie ja pojechałem? Sekunda. Coś spaprałem. Słyszę jakiś stukot okas-, e, obcasów, jednakże nie mam teraz czasu na żadne lalunie. Gdzie mam jechać? A tam, tutaj. Super. Gdzież ten Mori mieszka, moi mili? Przekręt jeden. No ale patrzcie, jakie głośniki mam tam z tyłu. Niesamowita. Uj, niesamowita sprawa. Znowu przejechałem. W jakiejś norze się zaszył. I teraz słup zbiorę tyłem? Nie. Super. Udało się uniknąć rozpierdzielenia tego auta. I dobrze. Nie lubię nadaremno dewastować obcego mienia. Co innego zarąbać bryczkę, a co innego ją jeszcze komuś potem rozbić.
Ej, chłopie, żebyście mi tej bryki na koniec nie zniszczyli. No, jadę. Popchamy trochę Harley'owca? Hehe. Popchamy. Tak minimalnie. Up. Aj nie, nie drasnąłem go nawet. Trudno. To zostawimy go już w spokoju. Jeszcze jakiś nerwowy będzie i zanim dojdziemy do Moriego, strzeli nam naszą łebkę. Dobra, jesteśmy. Teraz popatrzmy, któż to jest Morik. O nie, jakiś pięściarz chyba. Ale prawa ręka za nisko, mógłby dostać w brodę.
Oh, hey, Lou!
It's Luis.
<laughs> Yeah, whatever. Come here, give me some love right here. <laughs>
So what do you want? Tony said you needed a favor.
What, I look like a charity case to you?
Can I plead the fifth on that one?
Ah, <laughs> that's, that's funny. You're funny. Yeah, you're fucking funny.
Tak, jestem straszliwie stary zabawny. Jak mnie zdenerwujesz, to rozpłatam twoją łeb na strzępy.
Lats of little girl. Man, you need calf implants. <laughs> Look at you.
Oj, zaczynasz, chłopie, grać mi na nerwach.
Listen, just, just from looking at you, you ain't exactly many hoes, man.
Zaraz dostaniesz facet lewą stopą w prawe ucho i się skończy.
Me? Wince. Ah, wince.
Just to level with you for a minute, bro. Tony owes you money. Tony's my boss and my friend, so I'll help you out.
<laughs> Właśnie.
But if you mention my horses, I'll put you in the fucking ground.
<laughs> Jesus Christ, man. You're pent up. <laughs> Come on, I didn't mean anything by it. I apologize.
No spoko, wybaczam cię, ale do rzeczy.
Wine, we'll restart, we'll relax.
Konkrety, bracie, konkrety, lubię konkrety.
Come here, make
Nie ma mydlenia, nie ma pierdzielenia, konkrety.
Give me a hug.
Tylko i wyłącznie konkrety.
<laughs> Now, where were we?
Cóż to za ziom tam idzie?
Oh, well, if it isn't my brother the ghost.
Mm, braciszek tego Moriego, pożal się Boże.
What are you doing here, bro? And who's this guy? It's Lou.
It's Luis.
Right. Well, it's nice to see you too, little brother.
Strasznie uwielbiam humor z tej gry, dialogi, no i nie wiem, całą fabułę.
Hell, what's Fortunately not, man. What are you doing here?
Jest wyśmienita.
What? I
G T A zawsze była mocna w tym, to zawsze była mocna strona G T A, fabuła, dialogi i tak dalej i tak dalej.
thinking about moving back home. Stories about you. But, uh, and I'm worried about you.
Coś wyśmienitego.
Don't worry about me, man. I'm fine, okay? I'm gonna be just
Patrzcie, patrzcie ziomala.
Jesus, who is training you? Man ought to be horsewhipped. Look at you. You, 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 you,
Kochający się bracia.
you're like a awful, like a, a big pale mess. And you're fat, bro. <laughs> You're fat. <laughs> Screw you, Mori, man.
Dobra chłopaki, dogadajcie się, dajcie sobie po strzale, bo, e, bo chcę załatwić tą misję.
Perfect? Yeah. Chiseled, tan, handsome.
<laughs> Ale niezły z niego jajcarz, co?
I'm the dream team. Mom always warned me that you were a lazy kid. I bet you.
Luis już się łapie za głowę.
Of course I haven't. You, me do. Ugh. No, no, no. Yeah, I smell it on you. Fee. <laughs> But I'm back now, baby B. I'm b b b b b b back. Oh. And your life just got fun again.
O nie, przerąbany typol.
<laughs>
Dobra, spadamy, spadamy, spadamy właśnie.
Oh, uh, you better let your friends know about me, because kibbutz Number one.
Trzeba załatwić parę spraw na mieście. Przerąbany, przerąbany, jeszcze raz powiem tylko przerąbany typ.
Dun, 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 it's cozy.
Kiedy on tą bluzkę ściągnął? No nie, koniec świata.
Wouldn't want to be ya, fag. <laughs>
To jest właśnie miłość brata do brata, miłość braterska. Naprawdę świetni bracia, świetni przyjaciele, jedziemy.
Cats up on Chase Point.
Zobaczymy, co dla nas wymyśli teraz Mori. Mam nadzieję, że za daleko nie będziemy jeździć.
What you need done, Maury?
Oh, we got some very intense shit to handle.
Yeah, I'm hoping you mean you got some boxing on you.
Łoch!
Something like that.
Piękna bryczka.
That's about as intense as I want it.
E, lepiej się nią prowadzi niż tego Cadillaca, którym przed chwilą śmigałem.
He looks like a man, but he walks like a pussy.
Wow! Mm, powiedziałem i rozwaliłem ją.
Maury, man, you're a business guy, so you should stick to your business shit. Don't get involved in stuff that's out of your league because of some small man syndrome that makes you sick.
Słuchaj, Mori. O Luiza.
Whoa, whoa, there's nothing small about what I got going on, Lopez. So you need me to take out the monster? I'll whap that shit on the dashboard and see what you think of it. Yo, yo, you'll think it suddenly got dark in here. I'm talking serious block the sun shit. Oh! <laughs> Hey, just don't hold me.
W G T A zawsze dużo się jeździło pojazdami, samochodami.
After that.
Latało się też kiedyś śmigłowcami nawet.
Oh, don't take nothing on, bro.
Co ja mówię, nawet w zeszłym odcinku latałem śmigłowcem.
Keep it to yourself. Keep the monster away from me and listen to what I'm saying.
Także pozwiedzacie to sobie miasto ze mną dogłębnie.
You see those on the heart of things. I don't want to see you getting in over your head.
Poznacie każdy jego zakamarek.
It's gotta be easy to do.
Gdzieś tutaj jest podobno taki wieżowiec, najwyższy w tym mieście, na którym leży spadochron i można sobie z niego skoczyć.
You look like a lot of things.
Na pewno to zrobimy. Na pewno wam to pokażę.
A lot of neurosis in one tiny package. Kind of like an army knife without the edge.
You think because of my lumpy little brother that I don't swing on the dark side.
Hey, I never said you weren't a swinger, man. Come to think of it, you might have seen your one of the best.
Jezu, jak oni wszyscy jeżdżą wolno.
All right, enough with the jokes.
Oj, zagapiłem się, sorry, sorry, co złego to nie ja.
I done three years history in the military. I seen shit you
Łup, troszkę na prawo i pojedziemy prawą teraz.
Yeah, I done three years helping to run headquarters.
I tak nie moje auto, to mogę je poszlifować.
I seen shit you wouldn't believe.
Hey, how many guys got the juice to get into some foreign legion shit when they're eighteen?
Tu? Tu, dobra. Uuu, na autostradę musimy wjechać.
You were probably still sucking on your mama's titty at that age.
I was doing time, bro, and leave my mama out.
Płać, chłopie, a my pojedziemy.
Things I saw over there were insane, dog. Insane! I tell you,
Dokładnie. O, o, problemy. Ściągnąłem na siebie policję. Nieźle przewalone. Musimy im zwiać. Chyba nam się to uda. Myślałem, że się wepcham za pięć dolarów od tamtego kolesia. Tak, udało się.
we outclassed those bitches!
No i super.
I could do it, too, with my bare hands.
We can do it, we can do it.
Twice about it. But I won't, Lou. I won't because I like you.
O, dojechaliśmy. Dobrze nas pały nie złapały.
Special forces don't even begin to describe my shit.
Nie, sorry, sorry, wjechałem komuś na głowę. Jesteśmy.
I came back here after the service.
Zobaczymy, co Mori dla nas wymyślił. O, widzę, musimy z auta wyjść. Biegniemy, biegniemy, bo nie mam czasu. Wow, nogi złamane. O, piękny fikołeczek.
I są, nie to my jeszcze.
Hey, you!
I są typy spod ciemnej gwiazdy.
What the fuck are you doing here, Mori? Oh, hey, motherfucker!
Strzelanka pewna.
Dude, we told you we ain't in business with you no more.
Strzelanka na sto procent.
You're a rip-off merchant.
Wiele trupów będzie.
No more cooperation, my friends. It's hostile takeover time. Hand it over.
Mm, brzmi poważnie.
Fuck you, Mori, you midget prick. You ripped us off for the last time. Let's get these fuckers!
Hmm, i się zaczęło.
Is how you get shit done, Luis. Come on! Come the fuck off!
Pał. Strasznie wolno szczelny ten pistolet. Muszę go zmienić na coś innego. Poczekajcie, co my tu mamy. A pistolet zwykły? Poczekajcie. A tu można przybliżyć sobie, patrzcie. Dobra, dajemy.
You want a party? Later, Tragaleche.
Dwa strzały w każdego, patrzcie. Oddam.
This is crazy.
Patrzcie, w tego nie umiem trafić. Co to ma być?
Come on, this is over, man. You don't need to die.
O, w tego bym chciał trafić. Kąt chyba zły, co?
You, bro.
Nie wiem sam. No, jest, dostał. To już po nim. Jak raz dostał, to już po nim.
Hijo de tu maldita madre.
Dobra, wezmę coś szybszego.
Rocket launcher, up and to the left, Luis! Get that guy up there! Oh, shit! He's gonna kill us!
Poczekajcie, tam jest ktoś. Jak tu się przybliżało, to już jest przybliżenie.
You wanna get nasty?
Poczekajcie, tego u góry bym zdjął chętnie. Tam jakiś był, ne?
You ain't even worth it.
Poczekajcie, skąd on wali tą rakietnicą? Tą tak zwaną bazuką, stąd. No to dajemy. Tam chyba będę musiał wejść. Dobra, to idę na górę, moi mili. No nic, trudno. Pomalutku. Pomalutku się tam dostaniemy, mam nadzieję, i uda się ich pozabijać. Troszkę się boję. Nie wiem, co się tam wydarzy. No nic, wskakujemy. Ale pedalsko się tym steruje. Powybijają mnie. Jak psa. Zabiją mnie jak psa. Patrzcie, ten stoi na mnie, patrzy. Dobra, udało się. Jeszcze jakiś? Uh! Powiem wam szczerze, że mało brakło i bym zginął.
Zginąłbym, bo strasznie mi się źle tutaj strzela. Jeszcze tylu ich jest na dole. Niezłe jaja. O, tam ktoś się czai. Dobra, dwóch mniej. Jeszcze został tam jeden za kontenerami w takim razie. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Gdzie on jest? Pewnie go stąd nie... O, jest, zobaczyłem go. O, jest. Ten.
It's over, man. You don't need to die.
Patrzcie, jaki twardziel, ty. Jeszcze mnie może zabije. Okej, ten padł, jeszcze jeden został. On, on jest tam wyżej. To sobie z nim już poradzę. Moment, moment. Ktoś mi pisze, słyszę na Skype'ie. Pewnie Pyle. I zaraz pewnie zadzwoni i nie dokończę tego odcinka. Zobaczymy. Gdzie jest ten kolo?
Fuck is this? Oh, you're on. These guys are gone.
Okej. Gdzie mam iść? Na molo. To biegnę na molo. No, zeskakuj, chłopie, bo czasu nie ma. Ludzie do mnie piszą już na Skype'ie, a ty nie chcesz zeskoczyć? Tutaj są schody. Strasznie topornie się tym kieruje. Na PlayStation dwa, jak miałem San Andreas, to super się padzikiem grało. A tutaj na pececie hmm, to strzelanie pozostawia wiele do życzenia.
We're going after them.
O nie, pływanie motorówkami. Nie lubię takich e, akcji, bo wiem, jak się skończyła ostatnia moja akcja, gdy e, fruwałem śmigłowcem.
Let's end this with a bang, baby! Strap some bombs to that boat.
Dałem wtedy dupy za talara. Naciśnij, a rzucić lepką bombą. Aha, lewy przycisk myszy, żeby rzucić lepką bombą.
Hell yeah! Now let's get the other.
Rzucaj, rzucaj tą lepką bombą. Dobra, chyba jedna jest rozwalona łódź, co? To mkniemy dalej. Rzucimy zaraz lepką bombą drugi raz. No, ale nie umiem ich dogonić, no to jak mam rzucać lepką bombą? Teraz mogłem rzucić lepką bombą, nie? Czemu on nie umie trafić tą lepką bombą w nich? Teraz. Jest, musi być. No co jest? Jeszcze raz. No chłopie, o jest.
Let's get the last of them.
Jeszcze jedna łódź. Moi mili, i kończymy odcinek. Tylko gdzie jest ta łódź? We can do it. Tylko musimy ją dogonić, moi mili. Musimy ją dogonić. Jesteśmy coraz bliżej. Jest wolniejsza, jest znacznie wolniejsza od nas. Lepka bomba poszła. Teraz już po nich, co? Wybuchnie ta lepka bomba, czy nie? Teraz.
No co z tymi lepkimi bombami? Wybuchają one, czy w pręta grają? Jeszcze mi ucieknie ta motorówka, to będą jaja. Na boczku. Teraz? Trafiłem czy nie? Teraz. Kurczę, rzuciłem już sto lepkich bomb. Trochę jaja. Szybciej, szybciej, szybciej tą motorówką płynie. Jezus, jak to jest mało... E, mało obrotne. Jezus, uciekną mi jak nic. Boże święty. Nie możecie mi uciec. Mam jeszcze sześć lepkich bomb chyba. Błagam, nie uciekajcie. Nie mogę też was gonić w nieskończoność. Szybciej, szybciej. Patrzcie, o tyle wolniejsza ta motorówka była, teraz jej nie umiem dogonić. No to jaja. Teraz. Ostatnia szansa. Jeb w nich. Dobra, udało się.
You paid, you fucks!
Uff, ciężko było.
Woo! We did it, man. Now you can take me back to shore.
Ciężko było. Płyniemy do brzegu. O Jezus, myślałem, że się nie uda. Naprawdę. Aż się cały spociłem. Bałem się, że mi się zwieją. Że mi się zwieją, że mi zwieją.
I can't imagine you got much of a business left now that we've taken out all your employees.
Imagination isn't your strong suit, Luis.
Ale udało się. Wszystko dobre, co się dobrze kończy.
Leave the logistics to me, huh?
Hey, I'm more than happy to leave everything to you, Mori.
Gdzie są te doki?
In fact, I don't want to be no part of any of this shit.
Tu?
Correct me if I'm wrong, but you and Tony are business partners, aren't you?
Tu raczej nie.
Sure.
O, już ktoś do mnie dzwoni.
Well, I own Tony. Ergo, I own your ass as well.
Chwileczkę, kochani, zaraz odbiorę.
Get used to it.
Hey,
Tylko dokończę tą misję.
I beg to differ.
O, jest. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Przepraszam że te, za te dźwięki z Escape'a, przepraszam, że ich nie wyciszyłem, ale kompletnie zapomniałem, że czekam na pilny telefon.
Sure I am, sure. Hey, you did great. I'm feeling real bullish about you, Lou. Real fucking...
Hmm, pewnie, że będą ze mnie zajebiści ludzie.
good to know.
Hey, you come by soon. We got some more shit to discuss.
Okej, wpadnę. No i co? I udało się. Tak, tak, tak. Zapisywanie stanu gry. Dobra, moi mili, będę się z wami kończył. Był to piąty odcinek The Ballad of Gay Tony z G T A cztery. Trzymajcie się i zapraszam do oglądania odcinka numer sześć? Tak, numer sześć. Trzymajcie się, był z wami Adi. Pa, pa!